Nie, naprawdę, widzowie.
Wojanowice.
Co stoi tam ostatnio dzieje się coś złego?
Pa. Ej, widzowie, Nubek serio wygląda sweet. Słuchajcie. Zbudowałem Nuba. <laughs>
<laughs> Jesteś... Co ci się stało, komediancie? Co?
Zobacz to. Co to jest?
<laughs> Dla mnie... Ej, zostawmy to!
Ojeju. Ojeju.
Coś pękło mi w wyliczeniach.
Ojeju. Ojeju.
<laughs>
Czekaj, oddalę się i porównam te wszystkie skiny. O!
No dobra, prawie cię wyprzedziłem.
O nie! Co jest grane, Palion?
No stary, starałem się jeszcze. Zły stary blok, zły blok wziąłem na sukienkę.
Nie, dobry jest. Ej, w sumie zły, ona ma ciemną sukienkę.
No zły...
Dobra, walić.
No ale nie wiem, ale jest fioletowy.
Palion, pomóc ci to poprawić.
Nie.
Co ty masz z tymi określeniami? No właśnie.
Ale dużo O!
Daj mi te skin.
Jest.
Mówi 4.
Nisko, za nisko.
Nie, o jeden za... Idę, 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 idę. Tego nie robiłem! Możesz mieć Kati takie. Co to było?
Czemu zginął?
Jest.
No mówię ci, że to jest źle tutaj, to powinno być tak.
No to jest źle.
No to mówię o tym.
A, ale ja tego nie robiłem! Tak już było, ja tylko zamieniałem bloki. Ja tylko bloki zamieniałem.